Radiostacja Teatru Wyobraźni, Obraz i Słowo prezentuje opowiadanie pod tytułem Jack and Joke. Rozdział pierwszy. Czas, który szczekał. Nazywam się Jack Malone. Jest rok 1946, a ja całkiem niedawno wróciłem z wojny jako sierżant. Francja to piękny kraj, ale zbyt wielu nas zostało na plażach Normandii. A teraz jestem prywatnym detektywem, co znaczy, że nikt mnie nie zatrudnia, a ja udaję, że mi to odpowiada. Mieszkam w Los Angeles, w budynku, nad starą pralnią chemiczną. Piję kawę, która potrafi wyczyścić zęby i sumienie. I czasem podejmuję się spraw, które wyglądają jak zagadka, pachną jak kłopoty, a kończą się rachunkiem za pizzę. To był ten rodzaj wieczoru, kiedy nawet neony świecą z rezygnacją. Padało tak, jakby niebo miało wyrzuty sumienia i próbowało je zmyć. Ja siedziałem w biurze, próbując przekonać siebie, że przeczytanie 3 stron instrukcji od tostera to już forma literatury. Wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Otworzyłem. Stał tam pies, Yorkshire Terrier. Mały, jakby mu świat kazał udowadniać, że rozmiar nie ma znaczenia. Sierść miał jak wieczorowy garnitur, błyszcząca i bezkompromisowa. W pysku trzymał karteczkę. Na niej było jedno słowo. Żart. Oczywiście, nie był sam. Za nim stała sąsiadka z drugiego piętra, pani Lilo, ta od ceramicznych aniołków i nalewek z bazylii. On chyba do pana, powiedziała. Znalazłam go siedzącego pod pańskim biurem. Patrzył w drzwi, jakby czegoś oczekiwał. Albo kogoś. Spojrzałem na psa, a on spojrzał na mnie. I wtedy zrobiłem coś głupiego. Przygarnąłem go. Nazajutrz nazwałem go Joke, bo był żartem losu, a może ostrzeżeniem. 3 dni później wypiłem eliksir. Profesor Next to ten typ człowieka, którego CV zaczyna się od słów „Kiedyś prawie zbudowałem maszynę do cofania wspomnień, ale wyszedł mikser do majonezu”. Ekscentryk, alchemik, filozof, czasem dostawca podejrzanych nalewek. Przyniósł mi kiedyś butelkę z etykietą Eliksir słyszenia prawdy. Powiedziałem mu, że mam od tego kawę. Zaśmiał się i odszedł w chmurze anyżowego dymu. Kilka dni później, w deszczową noc, gdy myszy znów przeprowadzały manewry wojskowe za lodówką, sięgnąłem po butelkę w ciemno. Miała kolor starej miedzi i smak jak dzieciństwo na sterydach. Rano wszystko się zmieniło.
Wiesz, że twój kubek od tygodnia nie widział zmywaka? Powiedział głos. Rozejrzałem się, nikogo. I ten sweter, może czas pozwolić mu odejść godnie. Na emeryturę. Patrzyłem na ścianę, na sufit, na lustro, a potem na Joke'a. Usiadł. Przechylił głowę i powiedział, albo raczej ja usłyszałem, jak mówi. Zła wiadomość, to nie był rum. Dobra, teraz możesz mnie słyszeć. I nie, nie zwariowałeś. Jeszcze. Upuściłem kubek. Nie rozbił się, bo trafił w stertę gazet z 1937. Ale kawa poszła między deski. Usiadłem ciężko. Spojrzałem na psa. On na mnie. To jakiś żart? Spytałem. Tak. I mam na imię Joke. Więc wszystko się zgadza. I tak to się zaczęło. Nie wiedziałem jeszcze, że zanim skończy się ten tydzień, znajdziemy zegarek, który chodzi do tyłu, staruszka, który twierdzi, że go skonstruował w 1947 roku i kobietę, która pamięta przyszłość. Ale wtedy miałem tylko kota za oknem gadającego psa na dywanie i wrażenie, że to będzie najdziwniejszy przypadek w mojej karierze. A był dopiero poniedziałek.